Jestem w stałym kontakcie z panią dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej. Wszystkie osoby bezdomne, no tak się odniosę powiedzmy do końca roku dwudziestego trzeciego, nocowały na przykład, miały zrobiony taki prowizoryczny namiot na cmentarzu przy ulicy, tak, na cmentarzu przy ulicy Cmentarnej Mazurskiej, tym starym zabytkowym cmentarzu niemieckim. I to w porozumieniu z policją i z pracownikami urzędu. No, te, to miejsce zostało uporządkowane, a te osoby, które tam przybywały, tam przybywały akurat dwie lub trzy osoby, zostały umieszczone w, przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Prawdopodobnie w tej chwili przebywają w Garbasie, w ośrodku dla osób tych bezdomnych. No, a jedna osoba tam gdzieś u rodziny i tak dalej. Na dzień dzisiejszy nie ma takiego i na koniec roku dwudziestego trzeciego nie ma już takiego problemu, z tym, że ten problem na pewno wróci, bo on wraca. W przypadku pojawienia się większych mrozów, my to tak trochę yy, no, <laughs> mówimy, że tak do, do pięciu sześciu stopni mrozu to ci bezdomni jeszcze nie chcą. Nie chcą, bo proponowane im są cały czas w okresie zimowym yy, gdzieś tam lokalizacje, gdzie mogą zimę przetrwać, ale niestety dopiero jak, że tak powiem, przyjdą większe mrozy, no to wtedy już niestety nie ma wyjścia i trzeba, sami przychodzą i wyrażają zgodę na umieszczenia w róż-, umieszczenie w różnych miejscach. No nie możemy tego zrobić na siłę. Jeżeli ktoś chce mieszkać sobie w namiocie, no to po prostu jest wolnym człowiekiem i może mieszkać. I na siłę go stamtąd nie zabierzemy.
Pamiętam, że tu koło szpitala gdzieś tam na dole też była taka budowla zrobiona. Czy ona została też rozebrana?
Tak, tak, tam w rejonie, znaczy za szpitalem, na tam na dole, w rejonie powiedzmy wodociągów, Pewiku naszego też było, też było namiot.
Też. Tak.
No pojawiają się te namioty w różnych miejscach. Przez parę lat funkcjonował taki namiot, gdzie jedna osoba e, mieszkała przy, w Kośmidrach na tym, przy tym naszym starym wysypisku śmieci. No niestety człowiek ten zmarł w ubiegłym roku. Także na dzień dzisiejszy problemu, znaczy problem, problem na pewno istnieje, z tym, że jeśli chodzi o zabezpieczenie tych osób, nie ma. Jeżeli się ociepli, na pewno wrócą, bo to się powtarza co roku.